Witajcie na kanale sklepu Filigranki, z tej strony Monika. Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na kolejny tutorial, na kolejną inspirację. Dzisiaj przygotujemy sobie wspólnie taką literę 3D. Ja akurat mam literę A. Wspólnie ją skleimy i ozdobimy. Oprócz tej bazy litery 3D przygotowałam sobie też tekturki, takie zawijaski i taką rameczkę, imitacja drewna, jak widzicie, kwadratowa. Także te tekturki będą mi służyły do wypełnienia mojej kompozycji. Jeśli chodzi o papiery, których będę używać, to są papiery z Paper Heaven i to jest kolekcja z Zamgły. Będę używać dużej kolekcji i tego małego bloczka z elementami do wycięcia. Oprócz tekturek i papierów przygotowałam sobie też trochę koronek, tasiemek, ołówek, żeby odrysować sobie kształt litery do oklejenia. Tutaj mam różne kwiaty, listki i takie malutkie kulki. One pasują fajnie do tych papierów, także będziemy działać. Oczywiście przyda nam się też klej na gorąco, potem do stworzenia naszej kompozycji. Ja przygotowałam sobie też w razie czego linijkę i oczywiście klej Magic też się nam przyda i zabieramy się do pracy. Zaczniemy od sklejenia naszej bazy, potem będziemy ją oklejać, bo będę odrysowywać już taką sklejoną bazę. Także zabiorę się najpierw za sklejenie, papiery sobie na razie odłożymy. Tak. I skleimy sobie naszą literę. Akurat literka A nie jest zbyt skomplikowaną literą. Zaczniemy od sklejenia naszej litery. Ja sobie najpierw ją skleję, a potem ją sobie ozdobię. Przygotuję sobie kawałki papieru, którymi będę chciała okleić moją literę. Tylko chciałam szybciutko Wam pokazać, zanim się zabiorę za sklejanie, mniej więcej jak sobie można ułożyć te elementy. Tutaj mamy dwie litery A, mamy tutaj boki, które nam właśnie tworzą efekt 3D i mamy też elementy, którymi wyklejamy naszą literę w środku, że tutaj mamy ścianki tego środeczka, tutaj mamy też środek i to będziemy na początku wklejać i tutaj mamy też ścianki, które będziemy tu wklejać. Tak. I tutaj mamy jakby nóżki od naszej litery i tutaj mamy górę. Także zabierzemy się najpierw za wklejenie tych tutaj elementów, wtedy będziemy doklejać dopiero ścianki, górę i dół. Także najpierw ja sobie tutaj przykleję to.
Nasza litera 3D sklejona. Tak to się prezentuje. Ja chyba zapomniałam na początku powiedzieć, ile ona ma wysokości. To od razu Wam tutaj zmierzę. Już jest tak w całości sklejona. 20 cm na wysokość i na szerokość w tym szerszym miejscu, czyli na dole jest 13, a na górze 7 i ten efekt 3D to jest niecałe 5 cm. Także jak widzicie, sporych rozmiarów literka. I teraz sobie wybiorę papier, którym będę chciała okleić naszą literę i zabiorę się za ozdabianie. Usłyszymy się jeszcze na chwilę na końcu filmu. Najpierw sobie wybiorę papier i odrysuję sobie kształt litery tutaj z tej strony i z tej strony. Tutaj wystarczy zmierzyć sobie te elementy i przyciąć na wymiar. Tak samo tutaj wystarczy zmierzyć te kawałeczki, żeby tam do środka wszystko wkleić, także nie jest to bardzo trudne. Także zrobimy sobie to w przyspieszeniu i słyszymy się na końcu filmu.
Nasza litera A skończona. Ja postanowiłam już sobie na początku, że ta rameczka, którą tutaj umieszczę, będzie miejscem na zdjęcie. Na razie nie mam zdjęcia, ale mam w planach je tam wsadzić. I dlatego tutaj, o, widzicie, wsunęłam sobie taką karteczkę, żebym wiedziała mniej więcej, jaki wymiar tego zdjęcia mogę tutaj sobie przygotować. O, i tę karteczkę można tu wsunąć, nawet na nią można zdjęcie nakleić i wtedy wsunąć dopiero pod tę ramkę. Tak się prezentuje moja kompozycja. To jest moja propozycja na literę 3D, oklejona papierem. To akurat będzie dla mojej córki, <laughs> Amelii. Mam w planach jeszcze przygotować drugą literkę M dla mojego syna. Pewnie będzie w mniej kwiatowym stylu, <laughs> raczej w bardziej sportowym. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że tutorial się Wam przydał, że inspiracja się Wam spodobała i zachęcam, bo takie litery pasują na wiele okazji. Można z nich cały napis stworzyć albo na przykład sam inicjał imienia zaznaczyć tym. Jest to też świetny prezent. Ja w ogóle na początku myślałam, żeby to zrobić jako prezent dla babci. Tutaj umieścić po prostu zdjęcie mojej córki i żeby dała to babci w prezencie. Także zobaczymy jeszcze, Plan się może w każdej chwili zmienić, jeszcze trochę czasu mamy. A ja się na razie z Wami żegnam, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!